Twoja całkowita dobowa dawka, często skracana jako T D D, to cała insulina, której zazwyczaj potrzebujesz w ciągu dwudziestu czterech godzin. Obejmuje insulinę potrzebną do posiłków i przekąsek, a także podstawowe zapotrzebowanie organizmu na insulinę bazalną. mylife CamAPS F X wykorzystuje Twoją T D D, aby pomóc w obliczeniu, ile insuliny należy dostarczyć. T D D wystarczy wprowadzić tylko raz, na początku korzystania z mylife CamAPS F X. Następnie aplikacja codziennie aktualizuje T D D, więc nie ma potrzeby ponownego jej wprowadzania. Zakres T D D w mylife CamAPS F X wynosi od pięciu do trzystu pięćdziesięciu jednostek na dobę i jest wprowadzany w pełnych jednostkach. Nie używaj przecinka dziesiętnego. Ważne jest, aby poprawnie obliczyć T D D podczas uruchamiania mylife CamAPS F X, aby przez pierwszych kilka dni, gdy algorytm wciąż się uczy, glikemia nie była zbyt wysoka lub niska. Jeśli nie masz pewności, jak obliczyć T D D, skontaktuj się ze swoim zespołem do spraw cukrzycy. Aby wprowadzić T D D, dotknij ekranu i za pomocą klawiatury wprowadź całkowitą dzienną dawkę insuliny w pełnych jednostkach. Naciśnij Kontynuuj, a następnie Potwierdź, aby zapisać.